Tak było jeszcze na początku 2008 roku, czyli w czasach, gdy inne kolejki dawno już zawiesiły regularne kursowanie. Ludzie z całej Europy przyjeżdżali zobaczyć największy w Polsce dworzec wąskotorowy, z którego codziennie wyruszało kilkanaście pociągów w trzech kierunkach: Krzewia, Ostrowów i Boniewa. Historia wąskotorówki liczy ponad 100 lat. Pierwsza linia, jaka przecięła Krośniewice, powstała w 1910 roku. Był to tor łączący cukrownię leżącą nieopodal miasta Ostrowy z miejscowością Koryta pod Łęczycą. Gmach dworca powstał w 1968 roku. Mieścił obszerną poczekalnię na parterze, dwie kasy biletowe i biura na piętrze. Jego fasadę z dwóch stron wieńczy napis Krośniewice M, czyli miasto. Przez kilkadziesiąt lat lokomotywa regularnie jeździła, wożąc ludzi do pracy i uczniów do szkół. W 2008 roku wyjechała ostatnia lokomotywa. Samorząd Krośniewic zamierza doprowadzić do przejęcia wąskotorówki od PKP SA i przywrócić kursy. Kolejka miałaby spełniać rolę atrakcji turystycznej.
Wszystkie te nasze działania, czy to przy budynkach, czy przy terenie, czy przy torach kolejowych, czy wreszcie przy samym taborze kolejowym, który ciągle jest na stacji w Krośniewicach, to jakby same nie są w stanie sytuacji uratować, bo konieczne są działania prawne i uregulowanie statusu własności terenu kolei, żeby móc tam cokolwiek zrobić i pozyskiwać fundusze zewnętrzne.
W minioną sobotę odbyło się spotkanie z mieszkańcami Krośniewic, na której przybliżono plan na przywrócenie świetności wąskotorówki.
W momencie, kiedy gmina stanie się właścicielem działki, zaznaczam, przekazanej na cele transportowe, no to jakie cele transportowe gmina może na tak wielkiej działce robić? No można jeździć rowerem od jednego końca do drugiego. Natomiast no, celem transportowym działki kolejowej jest no, prowadzenie ruchu kolejowego. I teraz jak gmina ma prowadzić ruch kolejowy? No mamy gminy, które prowadzą ruch tramwajowy, ale to tam na południe w okolicach Łodzi. Natomiast prowadzenie ruchu kolejowego przez gminę to by oznaczało, że gmina musi załatwić wszystkie dokumenty w stosownych urzędach, musi zatrudnić na dzień dobry kilka osób na etatach, które zajmą się oczyszczaniem toru, naprawianiem lokomotyw i robieniem mnóstwa innych rzeczy. I zakupami olejów, smarów, paliwa, węgla, farb, które to wszystkie zakupy będą musiały być realizowane zgodnie z ustawą Prawo zamówień publicznych, przez przetargi i inne tego typu rzeczy. Niewątpliwie dałoby się to zrobić, ale trzeba by naprawdę bogatej gminy, żeby zrobić to dobrze. I jest wariant czwarty, który z powodzeniem w wielu miejscach w kraju zdał egzamin, taki, że gmina przejmuje to, ale jednocześnie pozbywa się odpowiedzialności za całą tą kolejkę, użyczając ją, nie oddając, tylko użyczając, albo też dzierżawiąc, to jest kwestia że tak powiem, do uściślenia.
Innemu podmiotowi, który podejmie się uruchomienia na niej ruchu. Takim podmiotem może być nasze stowarzyszenie. Kolej wąskotorowa nie jest w stanie konkurować z transportem samochodowym, zarówno jeżeli chodzi o koszty, jak i o czas dostawy towarów. Wreszcie transport samochodowy jest elastyczny, może dojechać wszędzie, gdzie chce, no a kolej jest ograniczona tylko tam, gdzie dochodzą tory. Wreszcie te tory były budowane czy to przez cukrownię, czy to przez przechodzące tędy wojska i nie były zoptymalizowane pod świadczenie usług na rzecz lokalnej społeczności. Więc ekonomicznego sensu takie codzienne jeżdżenie, że to ma dowozić ludzi do pracy, czy wozić węgiel gdzieś komuś na jakiś plac, to nie ma sensu. To jedyny sens, jaki to jeszcze może mieć, to jest stworzenie z tego właśnie, tak jak mówiłem, skansenu techniki, niekoniecznie tylko kolejowej. I połączenie tego z okazjonalnymi przejażdżkami, czy to dla turystów, czy to dla młodzieży szkolnej.
Stowarzyszenie oraz samorząd będzie musiał zmierzyć się z wieloma pracami, m.in. naprawą torów czy odbudową budynku dworca.
Pamiętajmy, że to jest wiele dziesiątków lat zaniedbań. Jeżeli chodzi na przykład o budynki, to mamy taką sytuację, że tam, gdzie 20 lat temu wystarczyłoby rolkę papy położyć, to dzisiaj nam się cegły na głowę sypią. Więc te ostatnie lata to było tak naprawdę tylko przedłużanie agonii, a zaszłości i zaległości sięgają znacznie dłuższego czasu.